Co wy tam robicie?
Tutaj wygrałem drugie miejsce, 50 metrów stylem grzbietowym, srebrny medal.
Nie wzywaj ją. Wzywam cię na pizdę.
Tutaj wygrałem pierwsze miejsce, 25 metrów stylem grzbietowym, złoty medal.
Nie? Na pewno? Jesteś pewna?
Tutaj taki.
No dobra, zobaczymy.
Byliśmy na zawodach w Świdwinie
Będziesz coś chciała. Buzi.
i tam były roczniki 2-3, 2-4. Ja byłem 2-6, byłem najmłodszy ze wszystkich.
Jo, chcesz buzi?
Najmłodszy ze wszystkich byłem i wygrałem pierwsze miejsce i drugie.
Co to kurwa jest? Nie za błag.
O, tutaj tak to wygląda. No, to dzisiaj na koniec.
A ty.
Pa, kocham cię, tato, bardzo. Pa, pa.